Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raid Shadow Legends. Proszę Państwa, nowe openingos Summon Rushowy trzeba zrobić. Trzeba zrobić Summon Rushowy opening, proszę Państwa, Summon Rushyk przybył do nas. Mamy tutaj niedużo, niedużo, bo tylko i wyłącznie 3200 punktów do zdobycia. <laughs> I rozpoczynamy. Proszę Państwa, tak streamując, openingujemy, więc tutaj czat się elegancko, pięknie wita, ale czatu nie ma, więc nie pokażemy ich. <laughs> Dobrze, proszę Państwa. Zaczynamy. Zaczynamy złociste do otworzenia. Ja tu sobie zrobiłem tak, że mamy tutaj postać z demonsów, demon spawników do zdobycia na 15-krotnej szansie i Ugo oczywiście, żeby ją ulepszyć. Takie rzeczy. No i widzicie, jakbyście tak ładnie na to napisali, to bym was może pokazał, a tak to ich nie pokażę dalej. Dobrze, drodzy Państwo, zaczynamy, bo to ma być szybki opening, szybki i soczysty. Szybki i soczysty opening. Proszę Państwa, szardzik numer uno. I zaczniemy od legendy oczywiście. Zaczniemy od legendy, zobaczcie. I proszę Państwa, zaczynamy od legendy Valkyria, just like that. Proszę Państwa, puk! I już mamy legendę. No i cyk. I tak to się tu robi, tak to się tu po prostu dzieje. Proszę Państwa, Valkyria, starutki czempion, ale fajniutki czempion. Na jeden atakuje jednego przeciwnika dwukrotnie, decreasuje turn meterek o 10% za każdego hita, który za każdego, tak? Decreasuje turn meterek o 10% z każdym hitem, który na użytkownika, który był bez buffów. Bez buffów. Później mamy na A2 shieldzik potężny, bo defense based z kontratakiem trzyturowy. Soczyście. I tutaj mamy oczywiście bardzo znany pasyw, można przy nim cierpieć, szczególnie na Faction Wars, kiedy przeciwnicy otrzymują buffy, to tutaj turn meterek leci w górę o 10%. Taka Walkiria dla nas przybyła, proszę Państwa, ale my na tym nie poprzestajemy, bo przecież będzie tutaj coś jeszcze. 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 <laughs> Proszę Państwa, jest tutaj coś jeszcze. Crackling the Blackened, proszę Państwa. Druga legenda pod rząd. Coś tu się dzieje niesamowitego, proszę Państwa, na tym openingu. Atakuje, ale tu pamiętam, Cracklin ma okropną cenę. To nie jest dobra legenda, z tego co pamiętam. Heal Reduction na A1 Team upik z jedną losową postacią z Ogryn Tribesów. Takie A1. Na A2 atakuje wszystkich przeciwników, umieszcza Decrease Accuracy i Weaken i podwyższa czas trwania Continuous Heala o jedną turę na wszystkich sojusznikach. I na A3 przywraca 50% z maksymalnego zdrowia każdego przeciwnika. Reflect Damage daje i Continuous Heala na wszystkich sojuszników. I mamy pasywa, kiedykolwiek Continuous Heal jest aktywowany, ma 20% szans na obniżenie czasu trwania wszystkich debuffów na tym sojuszniku, jeśli zostaje aktywowany Continuous Heal. Taki Kraklin. Proszę Państwa, dwa razy kliknęliśmy legendę. Kontynuujmy tą passę może. Może kontynuujmy po prostu tą passę. Nie kontynuujemy tej passy. Siege Hulk wylatuje, ale już nie można narzekać, bo na trzy shardy mamy dwie legendy i tutaj, proszę Państwa, dalej się coś może wydarzyć. Nie dzieje się nic. Nie dzieje, ale jest jako za to Ugo. Jest za to Ugo elegancka, pyszna, cudowna. Możemy lecieć dalej. Teraz. Teraz jeszcze. Nic się teraz jeszcze nie dzieje. Ale ostatni. Ostatni szczęśliwy. Ostatni piękny i ostatni cudowny. Nie. Ale powiem tak, że na 6 to całkiem sympatycznie. Całkiem sympatycznie, no wymaksowaliśmy tutaj szansę na zdobycie zarówno Ugo, jak i tej zawodniczki, ale ani to, ani to nie przychodzi do nas. Tym samym sposobem nabijamy praktycznie fulla, bo brakuje nam tylko 200, a te 200 to już sobie zresztą możemy sobie nabić na czymś. Nie będę tych zielonych otwierał, ich nie ma dużo. Woździki po prostu otworzymy. W takiej konfiguracji. W takiej konfiguracji jeden woździk i drugi wojdzik. I może akurat. Nie wiadomo. Nie. Dobrze, drodzy Państwo. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.